Cześć, dzisiaj witamy Was z pięknej, malowniczej plaży nad jeziorem Stolsko, tuż przy granicy niemieckiej, w konwencji amerykańskiej, no bo to miejsce, w którym w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku rozbił się amerykański samolot B siedemnaście. Ale nie o tym samolocie dzisiaj będziemy mówić, raczej o próbie zmierzenia się z pewnym klasykiem kuchni amerykańskiej. Mowa o sosie ranczerskim. Nie wiem, czy mieliście okazję słyszeć tą nazwę. W Stanach Zjednoczonych zna ją praktycznie każdy. Sos rancherski jest najlepiej sprzedawalnym sosem w U S A, oczywiście w rozmaitych formach, zarówno tych domowych, jak i w formie suszonych przypraw do samodzielnego przyrządzenia tego sosu. Czy wpisuje się w ideę Zero Waste? Oczywiście, że się wpisuje. Amerykanie, jako naród bardzo praktyczny, wykorzystują wszystko również w swojej kuchni. My dzisiaj pochylimy się troszeczkę nad wariacją na temat sosu rancherskiego. Zrezygnowałem celowo z majonezu. No wiemy o tym, że majonez nie jest do końca zdrowy, dlatego oprzemy się na jogurcie naturalnym. Jogurt, który tu z okolicy Dobrej Szczecińskiej udało nam się pozyskać. Naturalny, ekologiczny produkt od lokalnego dostawcy. Dodatkowo sól, kozieradka suszona, która jest jednym z moich ulubionych przypraw, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy na zimno. No i mięta. Miętę możecie pozyskać zarówno ze sklepu, ale także warto rozejrzeć się wokół, bo tam, gdzie dużo wody, gdzie między innymi płyn-, płyną rzeki, a na Pomorzu tych rzek przecież nie brakuje, tam znajdziemy także miętę wodną, idealną do tego rodzaju działań. Przepis jest bardzo prosty, możecie zrobić go w każdych warunkach. Tak jak widzicie, dzisiaj kuchnię zastępuje nam samochód Dodge W C pięćdziesiąt jeden z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Będziemy bawić się z kuchnią na błotniku tego samochodu. Możecie zrobić to i na ławce w parku, a w domu, gdziekolwiek byście chcieli. Umieszczamy w pierwszej kolejności jogurt w miseczce. No jest to nasza baza. W zasadzie ten jogurt jest tak dobry, że moglibyśmy jeść go samodzielnie, moglibyśmy dodać go do hamburgerów, do kanapek, do czego tylko chcecie. Troszkę jogurtu, który będzie podstawą naszego sosu. Oczywiście oprócz jogurtu musimy go doprawić, bo w końcu to chodzi o to, żeby smak miało to troszeczkę inny niż klasyczny nasz biały produkt, białe złoto, odrobina soli. Używam soli himalajskiej, bardzo zdrowej i też nie tak słonej jak klasyczna sól kamienna. Kozieradka, słuchajcie, kozieradka, która zwykle wykorzystywana jest w formie wyłącznie ziaren, na przykład do nabiałów. Zapomina się o tym, że kozieradka to także przecież wspaniałe liście, które pachną wyśmienicie. Dodatkowo mięta, no mięta, możecie się zastanowić, co zrobimy z tym kijkiem od mięty, bo zwykle korzystamy z samych liści. Słuchajcie, pokroimy ten kijek również, bo przecież nie jest trujący, a możemy śmiało ten, ten kijek także wykorzystać w naszym sosie. Więc kroimy. Kroimy miętę, nie musi być drobno. Pamiętajcie, że ten sos będziemy wykorzystywali między innymi do burgerów, o których opowiem Wam przy kolejnej okazji. I w ten sposób stworzymy coś, co jest absolutnym amerykańskim hitem. Pokrojoną miętę, kozieradkę mieszamy razem z solą.
I w zasadzie to wszystko. Jeżeli chodzi o historię tego sosu, ona sięga słonecznej Kalifornii, która w latach pięćdziesiątych stała się matecznikiem sosu rancherskiego i postaci Steve'a Hensona, który uosabia amerykański sen. Wyobraźcie sobie, że facet w wieku trzydziestu pięciu lat zdobył taką fortunę, że mógł porzucić swoją firmę hydrauliczną na Alasce i przenieść się właśnie do Kalifornii. Tam, prowadząc coś w rodzaju polskiego gospodarstwa agroturystycznego, zaczął serwować dania lokalne, a także wymyślone przez siebie, między innymi właśnie sos rancherski. Sos był tak dobry i tak szybko obiegło Stany Zjednoczone, że Steve Henson, który przecież nie był kucharzem, przygotowuje coś tak niesamowitego, że w krótkim czasie jedna z najsłynniejszych kalifornijskich restauracji, Cold Spring Tavern, niedaleko Santa Barbara, zamówiła u niego dużą partię sosu. Dzięki temu wielu Amerykanów dowiedziało się, że taki produkt jest. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym Steve Henson wysłał swoje przyprawy w świat. Zaczął przygotować saszetki do samodzielnego przygotowywania sosu rancherskiego. Czy smakował on tak jak nasz? No pewnie nie, bo ten sos rancherski oryginalny, tak jak mówiłem, oparty jest na majonezie. My natomiast stworzyliśmy wariację na temat klasyka amerykańskiej kuchni w systemie Zero Waste w sposób bardzo prosty, jak widzicie, i wszędzie, gdzie się da. Smacznego!